Siemaneczko, witam serdecznie. Ze mną jest dzisiaj Resch. Dzień dobry.
Cześć ludziska, z tej strony Resch.
I gramy sobie w Strongholda.
Tak, gram sobie dzisiaj taką różną rozgrywkę. No, gramy ogólnie na siebie. Bawiliśmy się w takich budowniczych zamków trochę, ale za chwilę będzie wielka walka, także zobaczycie, co się będzie działo.
Ta wielka war- walka. Patrzcie na moje siły, wy tępe dziwki. Widzicie? Ten gość tam, tam, o tu, tu. Ma czterysta szesnaście wojska, a ja mam tylko trzysta piętnaście. I wygraj tu z takim człowiekiem.
Tak, ogólnie to lubimy się obrażać, tak trochę.
Tak trochę.
Ale nie przejmujcie się.
Tak trochę.
Mam nadzieję, że mój mikrofon jest w porządku i tam ogólnie nie, nie będziecie mieli jakichś yy, nieprzyjemności związanych z odsłuchiwaniem.
Spokojnie, Resch, spokojnie, jakby co, to się trochę przyczyści.
No właśnie.
Buforki się rzuci.
Yy, no także ten odcinek nie ukaże się na moim kanale, tylko na kanale M C ego.
Hej.
Także link do, ma, <laughs> link do mojego yy, link do mojego kanału będziecie mieli w opisie pewnie u M C ego, także wbijajcie tam na kanał, tam też będą rozgrywki różne ze Strongholda i z innych gier, także zapraszam serdecznie.
Tylko pamiętajcie, subskrybujcie, łapkujcie i dawajcie do góry.
Subskrybujcie, bo jest bieda ogólnie.
No.
Dobra, no to dalej się...
Właśnie, hajsy, hajsy się muszą zgadzać.
Tak, rozbudowujemy się, czy jeszcze coś?
Wiesz co? Chętnie bym się rozbudował, tylko że wojsk, wojska mi trzeba. Hehe.
No to się rozbudowuj. Jo, ale może żeby nie było takiej ciszy niezręcznej, to coś gadajmy.
Eee, spoko. Słucham. Co chcesz wiedzieć o seksie?
Różne rzeczy, tak, tak trochę gimbusiarsko to wyszło, ale okej. Okay. <clears throat>
No w końcu ty jesteś z gimbazy, no to co się oszukujmy.
No Jezus, no, to, no ale trzecia klasa.
No a to...
Dobra, przestań mnie obrażać. Okej, dobra.
Ale co, nie mogę?
Powrót, powrót do normalności, odgimbusowujemy się.
No to powodzenia, Andre. Życzymy powodzenia.
Dobrze. Ej, to powinno chyba nagrywać mój głos z T S A, nie?
E, nagrywa, no.
To dobra. Za chwilę będzie tutaj...
Ostro, gorąco.
Mm, powiedziałbym, że aż tak gorąco jak na plaży w Miami. Jup!
To było tak suche jak stopy Cejrowskiego.
Takich słów. No właśnie, właśnie miałem tu mówić.
Tylko Cejrowski się przy tym wstydzi, a nie tak jak ty.
Dobra. M C ogólnie ma problemy z, wiecie, tam trochę dziwnie tak gadać, więc nie powiem, z czym ma problemy, ale... No.
Andrzej, nie zapomnij, że wiem, gdzie mieszkasz.
No, tak ogólnie to nie mieszkamy daleko od siebie. Ile może być? Tak metrów?
Czekaj, wyj- wyjrzę przez okno i zobaczymy się.
Nie, no z pięćset metrów powinno być ode mnie do niego. Także y, nagrywamy po sąsiedzku.
Widzę cię przez okno.
Nie za bardzo.
Twój dom widzę.
No to ja też twój dom widzę.
A ty masz od północy, wschod wschodu czy zachodu yy, pokój, komputer i tak dalej.
Wodu mam, ale jak wyjrzę przez balkon, to cię widzę.
Under attack! Yeah!
Atakuj... Wow. Wojsko ma normalnie...
Ej, mogłeś ich nie palić. Takie fajne chłopy były.
Popy? Po, popy?
Chłop, chłopy. Chłopy, wie.
أمرك يا مولاي.
Andrzej, powiedz mi proszę, jak mi, jak mi wyszedł mój zamek?
Co się dzieje? No fajnie. Wow, tu widzę, że wojsko na mnie idzie.
Gdzie? Chłopie, jeszcze nic nie zacząłem. Jakie tu są wojska? <laughs> Ja pierniczę, kiedy ja cię gnoju dogonię.
No. Czekaj, był taki fajny jed-, jedno powiedzonko. O, synu, jeszcze dużo chleba musisz zjeść.
Co?
Tak mi się przypomniało.
Ale jak oceniasz głośność mojej rozmowy?
No, bardzo dobrze.
A tak poza tym, zdrówko.
Faktycznie, my, ja tu napój prawdziwego youtubera mam przy sobie. Czyli herbata. Herbata zawsze pitna dla poprawienia smaku w ryju.
Dobra rzecz. A ja mam wodę. Orężadę.
Orężada.
Właściwie to nie orężada, ale napój o smaku oręża. Tylko mnie zastanawia jedna rzecz. Jak wyjedzie mi ten odcinek?
No na pewno trochę tak głupio, bo to pierwszy odcinek. Pamiętajcie, że to jest pierwszy odcinek, także nie przejmujcie się jakimiś tam drobnymi failami i na przykład...
Drobnymi failami, aha.
No dobra, nie aż takimi drobnymi.
Już to widzę.
Każdy duży youtuber z zaczynał od głupiego odcinka.
أمرك.
Czyli po prostu od takiego małego M C-ego.
No.
هذا الدرع ثقيل.
Zrób to dzioby na YouTubie.
How can we help?
E, spada mi popularność. Aha.
Constructing siege equipment. Constructing siege equipment. Constructing siege equipment. Constructing siege equipment. That's a fair distance. Moving to site.
Widzę, że swoje siły już zbierasz.
Ba. Coś trzeba w końcu zebrać.
مولاي.
No.
Instructions.
بالتأكيد.
Saving.
Saving.
Nie ma jak sobie tak czasem save'nąć, nie?
أؤمرنا. سنحفر.
Współczuję tym niewolnikom, naprawdę.
ما هو رهان؟ عمل أكثر.
Zrobiłem takie sobie fajne m-, przejście, że muszą przechodzić aż przez, y, mury, żeby wyjść z, z mojej twierdzy. Subcia. Hehe. O, ja i nawet naokoło muszą iść. Super, polecam, dobre.
أؤمرنا.
Butem w mordę, hehehe.
مولاي.
Wiesz co, Andre, ja ci powiem tak, że ja chyba jeszcze wpuszczę
Tak?
Recruits needed, sire.
jakiegoś, jakąś muzyczkę do t-, y, do tego odcinka.
No, o właśnie, coś, coś w tle, ci, cichego.
No. Tylko zastanawiam co, zastanawiam się co. One Direction czy Eminema?
مولاي.
C- Co?
One Direction czy Anim...
Recruits needed, sire.
Eminema.
One Direction, serio? Ale ty to mówisz, że...
Chłopie! To są najlepsze bity!
Że... No, już myślałem, że serio mówisz.
Jak nie serio, jak serio?
Nie, ale One Direction by się na pewno sprawdziło.
Wiadomo, chłopie, to takie...
No oczywiście.
A tyś to, chłopie, to się rozbudował jak rzymski legion.
Żeby tylko.
سموكم. Recruits needed, sire. We await orders.
سنترك حالا.
Senetru kochalem, hehe.
نحن في خدمتك. هلم.
Ja tu krucho z kasą.
U ciebie czy u mnie?
U mnie.
Ja to, no to ja się cieszę.
Ale to... Nie, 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 znaczy... Ja za chwilę dobiję tam do trzech tysięcy.
To może nie bij, nie dobijaj.
Tak troszeczkę na śmieszno ten odcinek.
Troszeczkę.
Tak wygląda, wiesz, jak takie małe gnoje chcą się wybić na YouTubie za wszelką cenę i nie wiem tam.
No to co my... No...
Proszą takich wielkich YouTuberów o, nie wiem, tam jakieś wsparcie.
Tak, ws- najlepiej wsparcie finansowe, nie?
نحييك.
Oczywiście.
حالا.
Takim to nigdy nie pogardzę.
سموكم.
Burżuazja widzę.
الحصان سريع.
Eee, hajsy mi się skończyły.
Not enough goods.
الحصان سريع.
Recruits needed, sire.
Wiesz co, Andre, ja ci powiem tak.
كما ترغب.
To będzie głupia walka.
لنصرك.
Dlaczego?
نقف على استعداد.
Mam takie super mega fajne przeczucie, wiesz?
هذا الدرع ثقيل.
Ale wiesz co? Jedzenia to ja mam w ciul.
Ja też nie narzekam.
Jak gdzieżbym tam śmiał narzekać. O, patrzę na ilość wojsk.
مولاي.
O kurde, przeganiasz.
Recruits needed, sire.
A bo ty jedziesz na arabskim, to.
<laughs> Wiadomo, arabskie lepsze, nie?
No nie, nie, zga- nie yy, kłóciłbym się.
هذا الدرع ثقيل.
No zależy kto komu podchodzi, co nie?
Co komu podchodzi, a nie kto komu.
Chłopie, chłopie, nie ucz ojca synów robić, dobra?
ما هو رهانك؟
<clears throat> Dobra.
No, i- no chłopie, to na pewno będzie gimbusiarski sposób, jak się wybić na YouTube.
Co mówisz?
Na pewno to będzie gimbusiarski sposób, jak się wybić na YouTube.
No tak. Gadanie o dupie i cyckach.
E, ale to by był dobry pomysł.
No.
سنقوم بذلك.
Recruits needed, sire.
Czyli co, taki dwudziestominutowy odcineczek.
No, coś takiego. Ile już nagrywamy? Coś powiesz?
trzynaście minut.
czternaście?
trzynaście.
No to tak trzydzieści niech będzie podchodziło. My to ogólnie jesteśmy już rozbudowani, także wiecie. Zapisaliśmy sobie i wczytaliśmy.
Dobry pomysł. Pomysł, przepraszam. My Polish is very professional. Resch, ty ja mam do ciebie jedno pytanie. Ty Pol...
Resz czy Andre?
No właśnie się też teraz zastanawiam.
No.
Ale to jest drugie pytanie.
Tak.
A Polish?
Nie Polish.
Dobra, dobra.
Winglish.
Też, też ci tak powiem, jak przyjdziesz do mnie po fajkę.
Winglish. Tylko szkoda, że nie palimy.
No. No właściwie to ja, ja już bym mógł, nie?
No.
Ale rzeczywiście nie polę. I pamiętajcie dzieci, nie palcie papierosów, papierosy to zło.
<laughs> To zło. To jest takie coś, jakby was szatan opętał.
Wiadomo właśnie.
Cygary, popiół czarny jak piekło.
No.
Żar czerwony jak ogień. <laughs> W sumie to jest ogień. Ej, może sobie przyciszę trochę Strongholda.
A proszę bardzo, ja ci tam nic nie mówię, nie? Wiesz co, Andre? Weź, y, cyknij y, tego save'a.
مولاي للشجاعة.
I będziemy to chyba kończyć.
Saving.
A dlaczego?
No wiesz, no tu jest, ja już mam piętnaście minut, no to na walkę tak przeznaczymy dziesięć minut.
No.
A później się weźmie, cyknie od tego miejsca i ty będziesz mnie nawalał, czy ja ciebie.
No to dobra.
Dobra, kto atakuje jako pierwszy?
No to ty atakuj.
To będzie szybka rozgry- rozgrywka.
Dobra, panie, panowie, chłopcy i dziewczęta.
للمجد.
Ze specjalną dedykacją dla każdego, kto pamięta.
Archers!
Skąd wiedziałeś?
Nie, nie wiedziałem.
Constructing siege equipment.
See Jackman, see Jackman.
Constructing siege equipment. Constructing siege equipment. Constructing siege equipment.
أمرك يا مولاي. مستحيل.
Zgadnij, ile samych pałkarzy mam.
I don't know.
Czekaj, czekaj.
مستحيل.
Za chwilę ich zaznaczę. czterysta czterdzieści osiem. Cztery, czterysta czterdzieści osiem, przepraszam, bo to są oni.
Zgadłeś.
أعيش في خدمتكم.
Jeszcze coś ci zostało ze szkoły.
Jeszcze.
اركب مثل الريح.
أمرك. هذا الدرع ثقيل. نحييك.
Wiesz co? Ja ci powiem tak.
Co?
نقف على استعداد.
Zaczyna mnie wkurzać jedna rzecz, bo ja się przyzwyczaiłem do innej gry.
ليهجم المبارزون.
Aha, dobra.
No.
Słuchaj, easy, easy squeezy. Szybka rozgry rozgrywka widzę.
I... Easy peasy lemon squeezy.
Saving.
We see the power.
Save w odpowiednim momencie.
الحصان سريع.
Gold stocks are too low, sire.
نحن في خدمتك.
Wiesz co?
Co?
Lubię cię. Naprawdę cię lubię.
Ech.
Ale ci kur... tak ci przyrżnę, że zmienisz orientację seksualną.
مستحيل.
Trebuchet ready, sir. Calculating.
Ja chyba nie jestem za dobry w strategiach.
Oj tam.
مولاي. أمرك يا مولاي.
سموكم. طريق طويل. طريق
Wiesz co, y, Andrzej, Andrzej, to chyba było dla ciebie za proste.
الحصان سريع.
No.
More gold is needed.
Następnym razem gramy w jakieś F P S-ówki. Albo w y, Heroes of the Storm.
Można.
Tylko weź to w końcu ściągnij, co?
الحصان سريع.
Nie chce mi się.
No nie chcę ci się. Nie.
Recruits needed, sire.
Tobie byś się nie chciało, chłopie.
الحصان سريع. إلى نهايات الأرض.
أعيش في خدمتكم. أمرك. نحييك. نقف على استعداد.
أطلق. نصطاد.
مولاي.
This device requires skilled engineers.
أمرك يا مولاي. أعيش في خدمتكم. أمرك.
Tak widzę, że troszeczkę przegrywasz.
No i jeszcze rzucił tym, to już game over.
<laughs> Tak troszeczkę.
To co, panienki, widzimy się, jak już nas wszystkich wytępią.
Panienki?
No, bo zaraz wczytasz save'a, bo to co wszyscy moi żołnierze to są takie panienki.
نحييك.
Bo to padają, chłopie. To...
نقف على استعداد.
Nie, to już chyba wystarczy, jak na dziś. Zagramy sobie luźną taką, bez tego.
Dobra, dziękuję za oglądanie.
To tyle?
Może y, odcinek z mojej walki będzie, jak go kiedyś nagramy. E, więc Andre, Andre, Resch.
Saving.
Po coś ty, tyś to zapisał?
No, cześć. No.
Humiliated.
E, więc teraz nie wiadomo, czy będzie nasz, będzie z mojej, z mojej części odcinek.
Zrobi się od nowa.
No ale ja taki fajny zameczek miałem. Dobra, dziękujemy za oglądanie. Ja, to mówił dla was M C i...
No i ja.
Dzięki, Andrzej.
<laughs> Dobra, no to.
Cześć!